Dziękuję bardzo. Ja chciałem powiedzieć, że o tym egzaminie, no ja chyba nie będę tutaj, w związku z tym, że sytuacja się tak sala rozgrzała tymi epidemiologicznymi sprawami, chciałem raczej może nie do tych wzorów statystyki przejść, a bardziej praktycznie i trzeba powiedzieć, że ta statystyka medyczna no jest niejako służebna, bo przy tego typu sytuacjach i epidemiach no, niezbędna jest rzetelna i prawdziwa informacja, a tą informację w systemach informacyjnych zapewnia statystyka medyczna. Ja, podobnie jak koleżanka, pracuję w Narodowym Instytucie Zdrowia Publicznego, dawny Państwowy Zakład Higieny, który to zakład został właśnie w takich sytuacjach epidemicznych, które były po pierwszej wojnie światowej, powołany do swego istnienia i no, walczył z tymi e, sytuacjami po wojnie, kiedy rozprzestrzeniały się i po Europie szalały różne epidemie, między innymi e, słynna Hiszpanka, która około czterdziestu milionów osób e, no, położyła. Miejmy nadzieję, że z ebolą tak nie będzie. E, Chociaż mieliśmy już, przypominam, pandemię e, grypy tak zwanej świńskiej, nowej grypy, która była w dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziesiątym. I proszę Państwa, tutaj w tym zakładzie, który, prawda, w tysiąc dziewięćset osiemnastym, dziewięćdziesiąt pięć lat już mamy istnienia tego instytutu, z tyłu tam nad nami czuwa, to jest ambasada Związku Radzieckiego, teraz nie widzimy tego budynku z powodu powstałego Europlexu na ulicy Pułaskiej, ale to jest Chocimska dwadzieścia cztery i tu Zakład Statystyki Medycznej dawny, który właśnie tą statystyką się zajmuje, w którym pracowałem wiele lat, a obecnie Zakład Monitorowania i Analiz Stanu Zdrowia Ludności, który no, szerzej zajmuje się tą statystyką. Tu y, jesienny obraz naszego instytutu obecnie tak wygląda. I y, może pewne motto, y, kiedy możesz mierzyć to, co, to, o czym mówisz i wyrazić to w liczbach, już coś o tym wiesz. Lecz kiedy nie możesz tego wyrazić w liczbach, twoja wiedza jest niedostateczna, tak powiedział Lord Kelvin, w pewnym sensie matematyk i twórca skali y, temperatury Kelvina. I proszę Państwa, definicja statystyki to nauka zajmująca się badaniem zjawisk i procesów masowych. No, kiedy mamy dużo pomiarów, no coś z tymi pomiarami trzeba zrobić, mamy materiał statystyczny, to statystyka nam pozwala na y, te działania i y, dokładne wyrażenie tych zjawisk masowych. Tutaj przypominam, kto pierwszy raz użył tą słowę, to, ten termin statystyka, a u nas Stanisław Staszic w tysiąc osiemset dziewiątym roku o statystyce polskiej użył w Polsce to pojęcie statystyki, jakkolwiek etymologicznie znaczenie tego pojęcia w jego rozumieniu zbliżone było do państwoznawstwa, status, state, państwo. Ale obecnie wiemy, że to znaczenie się zmieniło i statystyka ma swoje różne, prawda, znaczenia. Jako nauka, gałąź statystyki, matematyki stosowanej, statystyka jako zbiór danych ilościowych, na przykład statystyki ludności. Tu mam link do GUS-u i tam właśnie przy tych wszystkich współczynnikach, o których była mowa, potrzebne są dane statystyczne, statystyki ludnościowe, które prowadzi właśnie GUS. I tam ze strony gusowskiej możemy sobie pozyskać dane dotyczące ludności. Ja tutaj chcę w sposób praktyczny pokazać, gdzie i jakie dane są dostępne dla nas, żebyśmy mogli je wykorzystać. I tu między innymi właśnie w GUS-ie mamy dane, które możemy pozyskać sobie swobodnie i tutaj mamy, prawda, dane dotyczące stanu ludności, ruchu naturalnego, dane dotyczące zgonów przykładowo, jak z tego korzystać, bo ja chciałem tutaj powiedzieć, że bardzo dużo mamy, mamy danych dostępnych dla każdego. Tutaj chciałem powiedzieć, że ustawa o statystyce publicznej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku nakazuje tym instytucjom, które zbierają różnego rodzaju dane, udostępnianie tych danych. I GUS, później pokażę inne instytucje, udostępniają te dane na swoich stronach. I tu możemy sobie wygenerować przykładowo dane dotyczące poszczególnych, rozwijamy, prawda, poszczególne województwa. Możemy dos-, uzyskać dane o zgonach przykładowo dotyczące Mazowieckiego, Mazowieckie i nawet schodzimy tutaj na miasto Warszawa jako takie. Mamy, prawda, Warszawa, miasto stołeczne, podkreślamy i możemy teraz konkretne dane sobie pozyskać. Ktoś do mnie się dobija, zaraz to wyłączę. Wybierz dane i proszę Państwa, możemy sobie wybrać dane według grup wieku, zgony i płci. No i teraz możemy te dane sobie wygenerować. Także każdy pokaż dane i możemy, każdy z nas może sobie to zaprezentować. I mamy, prawda, że w Warszawie, mieście stołecznym, w roku dwa tysiące trzynastym według płci o razem osiemnaście tysięcy siedemset dwadzieścia dwa osób zmarło. Także to jest bardzo praktyczne i przypominam, tutaj każdy może sobie do tych danych wejść i pozyskać. I proszę Państwa, wracam do naszej prezentacji. Także statystyki ludnościowe gusowskie są dostępne na stronie GUS-u. Statystyka jako pewna wielkość matematyczna. Tutaj jeszcze inne znaczenie. Mamy statystyki studenta, studenta, prawda, statystyka chi kwadrat, czyli mamy tutaj kilka znaczeń terminu statystyka. No i statystyka jako nauka zajmująca się ilościowymi metodami badania prawidłowości zjawisk procesów masowych, o czym mówiłem. No, możemy z jednej strony opis statystyczny, na czym polega. Mamy analizę struktury. Co to jest analiza struktury? Przykładowo mamy tutaj Na tej sali osoby płci męskiej, żeńskiej, czyli mamy strukturę według płci, tyle a tyle mężczyzn, tyle kobiet, to będzie struktura wieku. Dalej mamy analizę współzależności. No, analiza współzależności, powiedzmy, mamy pomiary wysokości masy ciała, współzależność, jeżeli zestawimy wysokość z masą ciała, im ktoś jest wyższy, tym jest cięższy, czyli ta współzależność statystycznie może być policzona w postaci współczynnika korelacji. Analiza dynamiki, mamy pomiary wieloletnie, prawda, czy to, tak jak koleżanka pokazywała, zapadalności na ospę, czyli szeregi czasowe i analiza dynamiki w czasie tych zjawisk. I proszę Państwa, teraz przejdziemy do materiałów statystycznych statystyki medycznej. No, jakie to mamy w programie badań statystycznych statystyki publicznej, który co roku jest zatwierdzany przez prezesa Rady Ministrów. Jakie to informacje możemy pozyskać? Zaraz pokażę, jak wygląda przepływ tych informacji w systemie statystyki publicznej. Ale <clears throat> wymienić można rejestr urodzeń. To już przed chwilą byliśmy na stronie GUS-u, zobaczyliśmy, jak to pozyskać. Rejestr zgonów prowadzony przez GUS na zasadzie zbioru, prawda, kart zgonu, czyli certyfikatów zgonu. Rejestr urodzeń na podstawie karty zgłoszenia urodzenia wędrującej przez Urząd Stanu Cywilnego do urzędów, do Głównego Urzędu Statystycznego, tak samo jak te karty zgonu. Badania chorobowości szpitalnej ogólnej i psychiatrycznej prowadzonej przez Państwowy Zakład Higieny Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego z jednej strony, a z drugiej, jeśli chodzi o psychiatryczną, przez Instytut Psychiatrii i Neurologii na zasadzie karty M Z S P jedenaście, która, prawda, jest wypełniana dla każdego wypisywanego ze szpitala i wędruje automatycznie do naszego instytutu, gdzie w zakładzie, w którym pracuję, gromadzone są te informacje. Zaraz pokażę, jak je można pozyskać i sobie obejrzeć, jak wygląda chorobowość szpitalna. Rejestr obowiązkowo zgłaszanych chorób zakaźnych. W naszym instytucie, przed chwilą koleżanka o nim mówiła, możemy tam wejść i pokazać, jak te dane pozyskać. Rejestr chorób nowotworowych na zasadzie, prawda, zgłoszenia przez lekarza specjalistę stwierdzającego nowotwór zgłaszany do rejestrów wojewódzkich, a następnie do Krajowego Rejestru Nowotworów będącego w Centrum Onkologii. Prowadzi to profesor Zatoński. Dalej mamy rejestr gruźlicy w Instytucie Gruźlicy na Płockiej. Też tam możemy sobie te informacje zobaczyć i raporty roczne. Rejestr AIDS w naszym y, Zakładzie Epidemiologii, pani y, doktor Paradowska. Rejestr chorób zawodowych, no to mamy, prawda, Instytut Medycyny Pracy w Łodzi. Tam też możemy zaraz na stronę wejść i zobaczyć, co tam możemy pozyskać z tego.
I statystyki dotyczące orzeczeń niepełnosprawności czasowej i długotrwałej, no to strona zusu. Też tam możemy wejść i sobie wyciągnąć raport za ostatni rok odnośnie orzeczeń o niepełnosprawności. I statystyki ludności to jest niezbędny mianownik do obliczania współczynników. Pani Paradowska przed chwilą pokazywała właśnie, jak wyliczyć te współczynniki. W każdym z tych współczynników zapadalności, chorobowości, umieralności niezbędna jest informacja o aktualnej liczbie ludności, którą, prawda, wstawiamy do mianownika przy obliczaniu współczynników. I proszę Państwa, tak wygląda dwadzieścia dziewięć modułów programu badań statystycznych statystyki publicznej w Polsce. Jest dwadzieścia dziewięć modułów, w tym moduł zdrowie i ochrona zdrowia. Jak już powiedziałem, zgodnie z ustawą o statystyce publicznej i zgodnie z tym programem badań statystycznych statystyki publicznej co roku zatwierdzany jest zbiór tych sprawozdań, które są wypełniane. Jedne sprawozdania są zbiorcze i roczne, inne bazujące na indywidualnych kartach zgłoszenia zachorowania, prawda, czy zgonu. I proszę Państwa, jak wygląda przepływ informacji w systemie. Tu są zdarzenia zdrowotne i związane z nimi świadczenia. Tu są na dole, prawda, zakłady opieki według dawnej nomenklatury, a obecnie innej, zakłady opieki zdrowotnej, opieka stacjonarna, czyli szpitale, prawda, publiczne, niepubliczne. One zgłaszają do Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego karta M Z S P jedenaście, w formie elektronicznej wędruje ta informacja i u nas zaraz pokażę, jak wyglądają te statystyki. Specjalistyka do Centrum Systemów Informacyjnych, z poradni specjalistycznych wędrują informacje. Jeśli chodzi o choroby, o sprawozdania zbiorcze, które też są wypełniane przez zakłady na koniec roku, to one wędrowały do wojewódzkiego, wojewódzkich centrów zdrowia publicznego, które obecnie zostały włączone w urzędy wojewódzkie niestety. No i tam w obrębie wydziałów spraw społecznych i zdrowia no działają dalej i tą statystykę prowadzą dla poszczególnych województw, a później te informacje wędrują do Centrum Systemów Informacyjnych Ochrony Zdrowia. No, lekarz P O Z rodzinny, lekarz to są informacje zbiorcze, które M Z jedenaście, nie M Z, S P jedenaście, tylko M Z jedenaście wypełniają co roku, na koniec roku informacje o pacjentach, których mają pod swoją opieką i ta informacja wędruje do Centrum Systemów Informacyjnych. Pomoc doraźna, wyjazdy karetek, to Główny Urząd Statystyczny prowadzi tą statystykę. No i tutaj mamy instytucje pośrednie. Instytut Medycyny Pracy, o którym mówiłem, gromadzi informacje o orzeczeniach dotyczących chorób zawodowych. Dotycz-, no, Instytut Gruźlicy, to są sprawy dotyczące rejestru A I D S. Instytut Medycyny Wsi no, prowadził pewne statystyki w tej chwili w mniejszym stopniu.
No, Instytut Onkologii, to mamy Krajowy Rejestr Nowotworów, Instytut Psychiatrii i Neurologii, to są dane dotyczące, prawda, chorób psychicznych, to jest pięćdziesiąt szpitali w Polsce, które zgłaszają swoje informacje M Z S P jedenaście B. Natomiast, prawda, Główny Urząd Statystyczny gromadzi swoje informacje, jak już powiedziałem, wchodziliśmy tam na podstawie tych rejestrów zgonów i rejestrów urodzeń i ruchu naturalnego ludności. A tutaj mamy stronę właśnie Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego. Co tutaj możemy pozyskać? Jakie informacje, proszę Państwa? Mamy tutaj meldunki, grypa. Przykładowo możemy zobaczyć, jaka jest sytuacja związana z grypą i mm, grypa i podejrzenia na grypę. I mamy tutaj, proszę Państwa, bieżący meldunek. Grypa od września do września się. I tu mamy, proszę Państwa, tak jak już mówiłem, informacje, które według województw siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt przypadków. No i tu widzimy, jak w górę idzie we wszystkich województwach zachorowania na grypę i mamy tutaj sytuację, ten zaniebieszczony, ta powierzchnia wskazuje nam na to, jak od września tego roku rozwija się epidemia. Widzimy na nieco wyższym poziomie niż w latach poprzednich. Tak to przykładowo wygląda. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o inne, tutaj tylko grypę pokazałem, ale mamy też tutaj informacje dotyczące wszystkich obowiązkowo zgłaszanych chorób zakaźnych, które nawiasem mówiąc są przesyłane przez Polskę do W H O, a także do European Center of Disease Prevention and Control w Sztokholmie, gdzie śledzona jest sytuacja odnośnie chorób zakaźnych, a także, prawda, dla o, o, regionu europejskiego, dla krajów członków Unii Europejskiej. Proszę Państwa, mamy tutaj stan zdrowia ludności. Mamy na tej stronie bardzo ciekawe informacje dotyczące zawałów w Polsce. To było ostatnie badanie dotyczące śmiertelności z powodu zawałów. Mamy stan zdrowia ludności Polski, to jest sytuacja zdrowotna. Mamy tutaj dwa raporty, ostatni za rok dwa tysiące dwunasty. I czy, proszę Państwa, i mamy też tutaj porównanie sytuacji w Polsce i w krajach unijnych. Mamy tu chorobowość szpitalną, ja już tam nie wchodzę, ale pokażę przykładowo, jak wygląda tabela dotycząca chorobowości szpitalnej ogólnej. Tu mamy Właśnie poszczególne lata i tabele. Według, tu przypominam, niezbędna jest znajomość międzynarodowej klasyfikacji chorób I C D dziesięć, według której we wszystkich statystykach, prawda, w zdrowiu publicznym są te informacje przekazywane. I mamy tutaj, prawda, tabelę, która dotyczy dwa tysiące dwunastego roku. Widzimy z niej, że w Polsce hospitalizowano sześć milionów sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy osób bez porodów. Porody też tam są poniżej. I tu mamy kolejno według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób od A zero zero do T dziewięćdziesiąt sześć. To są, prawda, od chorób zakaźnych aż do wypadków, urazów, zatruć. I kolejno możemy tutaj poszczególne jednostki chorobowe prześledzić według wieku i według płci i według miejsca zamieszkania. Jak już powiedziałem, wszystkie instytucje, które gromadzą informacje w statystyce publicznej, są zobowiązane przedstawiać wyniki na swoich stronach. Niestety zwykle, jeżeli ktoś chce czegoś konkretnego, to później okazuje się, że tych danych nie ma i trzeba prosić tą instytucję o bardziej szczegółowe i rozbudowane dane. Ale to też jest dosyć dużo. Tutaj możemy szeregi czasowe budować i te dane śledzić przez wiele lat, na tyle, na ile dana instytucja to publikuje. Ja się streszczam troszkę i badania inne niż statystyka zdrowia prowadzona w ramach programu badań statystycznych statystyki publicznej. Jakie to informacje możemy pozyskać? Proszę Państwa, y, oczywiście te informacje dotyczą tutaj kilka takich y, bardzo podstawowych pojęć statystycznych. Zbiorowość, którą chcemy poznać lub opisać poprzez badanie, to jest populacja i populacja generalna. Populacja nieskończona, pojęcie populacji nieskończonej, która nie jest ściśle określona w czasie i przestrzeni, to powiedzmy, powiedzmy chorzy na grypę, pacjenci szpitala, natomiast populacja skończona to ściśle określona w czasie i przestrzeni grupa jednostek lub obserwacji. Na przykład mieszkańcy Warszawy w wieku osiemnaście lat w roku dwa tysiące siódmym, czyli to jest pewne pojęcia tutaj podaję i przedmiotem badania może być cała populacja, wtedy mamy badanie wyczerpujące. Tego typu badania to przykładem może być spis ludności, który wykonujemy raz na dziesięć lat ludności Polski, ostatni dwa tysiące jedenasty, prawda? Tam też trochę informacji dotyczących zdrowia, bo pytanie było o niepełnosprawność i oszacowana była pełna no, liczba osób niepełnosprawnych w Polsce. No i zwykle jednak nie stać nas na przeprowadzenie badania wyczerpującego, no więc robione jest, prawda, badanie próby z populacji generalnej, a próba to pobrana z populacji generalnej określona liczba jednostek, które będą podlegały obserwacji z myślą o wyciągnięciu wniosków dotyczących populacji generalnej. No, znamy te, prawda, badania oparte często na jed-, Niewielkiej liczbie ludności, ale wybór losowy to jest istotny, czyli każda jednostka z populacji generalnej ma określone takie samo prawdopodobieństwo, że zostanie wybrana i ma taką samą szansę wejścia do badania i to zapewnia nam losowość tej próby. Mamy badania, prawda, opinii dotyczącej preferencji politycznych, tam zawsze jest liczony pewien błąd, bo, prawda, tutaj już jest potrzebna ta statystyka bardziej zaawansowana, matematyczna i szacowanie tego błędu i przedziałów ufności, które mówią nam, z jakim to prawdopodobieństwem te szacowane dotyczące całej populacji informacje są dla nas wiarygodne. A i teraz właśnie przykład innych niż rutynowa statystyka badań stanu zdrowia ludności. A więc badania ankietowe stanu zdrowia ludności prowadzone przez G U S, to obecnie są prowadzone od dwa tysiące dziewiątego roku już w całej Unii. To, to jest European Health Interview Survey. No i już możemy tutaj no, częściej niż w spisie ludności i bardziej szczegółowo sytuację zdrowotną kraju opisywać. No, mamy badanie SILC, to jest badanie wykonywane w ramach Unii przez Eurostat, to jest Statistics and Living Condition i tutaj mamy informacje dotyczące samooceny stanu zdrowia. Od dwa tysiące czwartego roku muszę powiedzieć, że ta sytuacja samoocena jest dosyć stabilna i jesteśmy poniżej średniej unijnej, jeśli chodzi o, o ocenę naszego stanu zdrowia, chociaż nieco się od dwa tysiące czwartego roku ta samoocena poprawia. Mamy badania WOBASZ, WOBASZ dwa, to Instytut Kardiologii teraz kończy badanie w dwa tysiące czternastym roku, to już jest nie tylko badanie ankietowe, ale i badanie przedmiotowe osób. Badanie NATPOL, NATPOL dwa, badanie PolSenior, niedawno wszyscy słyszeli o nim, wyszła książka na ten temat. I kondycja psychiczna mieszkańców Polski, to myśmy wspólnie z Instytutem Psychiatrii i Neurologii, badanie na dziesięciu tysiącach ludności Polski, tam między innymi oszacowana demencja, oszacowane są pewne sprawy dotyczące chorób psychicznych. I proszę Państwa, może ja już prawie, że będę kończył, ale tutaj mamy te zjawiska masowe i sposób oszacowania, prawda, na podstawie próby. Mamy jakiś materiał statystyczny i coś chcemy o tym materiale powiedzieć, no to musimy tutaj już posłużyć się y, jakimiś metodami, żeby ten materiał opisać. Y, tam był przykładowo y, no, próba y, pomiarów masy ciała dzieci szkolnych, y, no, pięćset pięćdziesiąt sześć w wieku siedmiu lat. I co tam możemy zrobić? No wnioskowanie, ocena zjawiska w populacji na podstawie próby, czyli tam mieliśmy jakiś materiał statystyczny i chcemy oszacować, e, powiedzmy masę ciała dzieci w Siedlcach e, i e, na podstawie tej próby musimy oszacować nieznane parametry populacji, a parametry no to są te dane, e, te statystyki, które opiszą nam całą po- populację.
I proszę Państwa, co, jakie to miary? Już niestety nie mam czasu, ale te podstawowe miary tendencji centralnej to średnia arytmetyczna, mediana, modalna, a jeśli chodzi o rozproszenie, zmienność tego, no to odchylenie standardowe, wariancja, odstęp międzykwartylowy. I proszę Państwa, no zwykle wszelkie te dane nasze statystyczne układają się w postaci słynnej tej rozkładu normalnego krzywej Gaussa i zwykle te bliskie średniej wyniki, tutaj mamy przykładowo konkretne te dane dotyczące masy ciała, tak się rozkładały, to zwykle tych pomiarów skrajnych mniej, tutaj blisko średniej, tak się to układa i teoretyczna krzywa nam mówi, że wokół plus minus odchylenie standardowe od średniej to jest sześćdziesiąt osiem procent wszystkich wyników. To nam pozwala na tworzenie pewnych norm statystycznych. No i teraz na zakończenie powiem tylko tyle, że ocena sytuacji zdrowotnej populacji przy pomocy epidemiologii i statystyki medycznej pozwala na ocenę rzeczywistych potrzeb zdrowotnych i racjonalne planowanie i kontraktowanie usług zdrowotnych oraz przygotowywanie długotrwałych, długookresowych strategii, jeśli chodzi o zdrowie ludności. No przepraszam, że tak w przyspieszonym tempie.